Witajcie widzowie, z tej strony BlackH3art, a dzisiaj na rynkach mamy globalną panikę. Bitcoin spadł nam w okolice siedemdziesięciu czterech tysięcy dolarów. No i ogólnie panuje strach związany właśnie z wojną handlową i recesją w Stanach Zjednoczonych. Także dzisiaj dokładnie co się wydarzyło, jakie mamy najnowsze informacje odnośnie wojny handlowej. No i niestety, ale wszystko wskazuje na to, że jeszcze w tym tygodniu może być gorzej. Mamy następne ważne dane ekonomiczne ze Stanów Zjednoczonych. No i to wszystko będzie właśnie oddziaływać na przyszłą politykę Fedu. Także te tematy w dzisiejszym filmie, więc jeśli Was to interesuje, to od razu możecie zostawić lajka i subskrybować kanał. A teraz, nie przedłużając, zapraszam. Oczywiście na wstępie pamiętajcie, że wszystko co usłyszycie jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to żadna porada inwestycyjna. A na chwilę obecną, tak jak widzimy, Bitcoin handluje nam w okolicach siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy stu pięćdziesięciu dolarów. No i dzisiaj lądowaliśmy nawet tak nisko właśnie jak okolice siedemdziesięciu czterech tysięcy pięciuset dolarów, więc poziomy, których nie widzieliśmy tak naprawdę od listopada, tak naprawdę jeszcze przed wyborami, czyli przed ogłoszeniem Donalda Trumpa jako następnego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Oczywiście cały ten spadek był spowodowany globalną paniką, także rynek krypto oczywiście też zareagował i tak jak widzimy też Bitcoin Dominance również wystrzelił tutaj w okolice nawet sześćdziesięciu czterech procent, a to oznacza, że po prostu po raz kolejny alty oberwały najbardziej. A jeżeli właśnie chodzi o cały rynek, to obecna kapitalizacja wynosi dwa biliony czterysta osiemdziesiąt miliardów dolarów. No i nasz wskaźnik Fear and Greed Index wskazuje siedemnaście punktów, także na rynku mamy ekstremalny strach. No i tak jak mówię, jeżeli chodzi o altcoiny, no to oberwały one najmocniej, tak naprawdę nie ma co tutaj patrzeć. W ciągu siedmiu dni spadki po piętnaście do dwudziestu procent na różnych tokenach, także jeżeli chodzi o altcoiny, to naprawdę nie jest to nic ciekawego. A przechodząc teraz do wiadomości, to tak jak pamiętamy, w ubiegłym tygodniu mieliśmy Liberation Day Donalda Trumpa i na cały świat zostały nałożone taryfy na wszystkie dobra sprowadzane do Stanów Zjednoczonych. No i to oczywiście skutkowało bardzo dużą wyprzedażą na Wall Street. No i w sumie po dwóch potężnych dniach spadkowych ogólnie z rynku tradycyjnego zostało zmyte około pięciu bilionów dolarów. Co natomiast zaskakujące, w te tak naprawdę dwa najgorsze dni Bitcoin akurat trzymał się dość nieźle, bo mieliśmy czwartek, piątek, gdzie tak naprawdę ten poziom został utrzymany na poziomie osiemdziesięciu dwóch, trzech, czterech tysięcy dolarów za bitcoina, więc mimo iż tradycyjny rynek krwawił, tak naprawdę Bitcoin stał niewzruszony. No i wszystkie tarapaty tak na dobrą sprawę zaczęły nam się dopiero wczoraj w niedzielny wieczór, gdzie zaczęliśmy spadać z okolic osiemdziesięciu trzech tysięcy dolarów właśnie do tego najniższego punktu siedemdziesięciu czterech tysięcy. No i to głównie dlatego, że zaczęły panikować nam rynki azjatyckie, bo tak jak też się spodziewaliśmy tego na ostatnim filmie, Chiny oczywiście błyskawicznie odpowiedziały na narzucone cła przez Donalda Trumpa, no i również nałożyły dodatkowe trzydzieści cztery procent taryf na wszystkie sprowadzane towary ze Stanów Zjednoczonych w odwecie. Więc generalnie, tak jak mówiłem na ostatnim filmie, praktycznie to jest jedyny front, który nam tutaj pozostał do zmartwień, czyli po prostu wojna handlowa między Chinami a Stanami Zjednoczonymi. Więc oczywiście wszystkie newsy wychodzące w tym kontekście będą oczywiście tym rynkiem wahać. Trump również długo nie pozostał tutaj dłużny, więc mieliśmy od razu wypowiedź Donalda Trumpa, gdzie powiedział on, że Chiny to źle rozegrały, że spanikowali w odwecie. No i to oczywiście nam sugerowało, że Donald Trump będzie odpowiadać na dodatkowe nałożone taryfy przez Chiny. No i na konkrety tak na dobrą sprawę długo nie musieliśmy czekać. Donald Trump powiedział, że jeżeli Chiny nie wycofają swoich ceł odwetowych, no to on nałoży dodatkowe pięćdziesiąt procent taryf w swojej odpowiedzi na Chiny. No i generalnie nie jest to oczywiście dobra wiadomość. Mamy tutaj starcie dwóch mocarstw, tak naprawdę żadne z nich nie może się wycofać, więc najprawdopodobniej jeszcze w tym tygodniu czeka nas zła informacja właśnie w temacie eskalacji na linii Stany Zjednoczone-Chiny. No i to jest tak naprawdę jedna rzecz, na którą mamy w tym tygodniu uważać i która nam rynkiem jeszcze zdąży zachwiać. Po drodze jeszcze mieliśmy dzisiaj tak naprawdę fake newsa, względem którego rzekomo Stany Zjednoczone miały tutaj rozważać opóźnienie o dziewięćdziesiąt dni, nałożenie tych ceł przez Donalda Trumpa. No i to właśnie ten fake news nam spowodował to błyskawiczne odreagowanie nawet do poziomu osiemdziesięciu jeden tysięcy. No i potem równie szybki spadek, gdyż tak jak się okazało, potem Biały Dom sprostował sytuację i powiedzieli, że absolutnie nie będą się wycofywać z żadnych narzuconych ceł i że wszystko będzie wchodziło w życie. No i mowa tutaj głównie o tych cłach, które zostały dodatkowo narzucone na poszczególne kraje, które pokazywałem na poprzednim filmie, czyli cła narzucone na Chiny, Japonię, Indie i tak dalej, i tak dalej. I to one mają wchodzić w życie dopiero właśnie dziewiątego kwietnia, także dopiero w środę. Natomiast te cła bazowe narzucone na tak naprawdę wszystkie kraje na całym świecie już weszły w życie, bo są aktywne od piątego kwietnia. No i tak jak też mówiłem na ostatnim filmie, jeżeli chodzi o wojnę handlową, to tak naprawdę chyba najgorsze, co mogło nam się wydarzyć, to jest już za nami, bo chyba w tym momencie nic gorszego niż Stany Zjednoczone nakładające cła i taryfy na wszystkie kraje na świecie nie mogło się wydarzyć. Oczywiście będzie konflikt na linii U S A oraz Chiny i tutaj będą eskalacje, natomiast no, wszystko wygląda na to, że strategia Donalda Trumpa po prostu działa. Jak tylko mówił i groził tymi taryfami, to tak naprawdę ze strony krajów, które handlują z U S A, nie było żadnych reakcji, nie był w ogóle zainteresowany, więc po prostu Donald Trump musiał przejść do akcji. No i tą akcją oczywiście było nałożenie tych taryf i tak naprawdę przyniosło to natychmiastowy efekt, natychmiastowe skutki, bo tak jak powiedział, praktycznie od razu wszystkie kraje zaczęły dzwonić do Donalda Trumpa, do Stanów Zjednoczonych i chciały negocjować nowe umowy handlowe. I to jest też dokładnie to, o czym mówiłem na poprzednim filmie. Tak naprawdę nie ma dużo krajów, nie ma dużo gospodarek, które są w stanie sobie pozwolić na wojnę handlową ze Stanami Zjednoczonymi i jedyne, co im pozostaje, to tak naprawdę tylko deeskalować i szukać jakiegoś porozumienia, więc po prostu ulegać Donaldowi Trumpowi na jego żądania. No i tak kolejno mieliśmy serię newsów tak naprawdę od partnerów handlowych Stanów Zjednoczonych, którzy właśnie wybrali tą ścieżkę, czyli ścieżkę deeskalacji, wycofywania się i ulegania na tą presję handlową ze strony Trumpa. I tak jak czytamy właśnie, Unia Europejska wyraziła swoją gotowość do negocjacji, no i proponują oni tutaj taryfy zero za zero, czyli kompletne zniesienie ceł, więc poczekamy na rozwój tego tematu. Wiemy również, że są propozycje z Unii Europejskiej narzucenia ceł odwetowych w wysokości dwudziestu pięciu procent, ale to też na chwilę obecną nie jest żadna potwierdzona informacja. A następnie mieliśmy wietnamskie przedsiębiorstwa, które prosiły Trumpa o opóźnienie tych taryf narzuconych na Wietnam. Mamy również Indie, które tak samo zapowiedziały, że nie będą odpowiadać odwetowo na taryfy i że są otwarci na negocjacje. Później mieliśmy informację jeszcze, że do Stanów Zjednoczonych będzie się wybierała delegacja Japonii oraz Izraela, żeby właśnie renegocjować warunki co do umów handlowych. I na tą chwilę wiemy, że już delegacja Izraela zdążyła przybyć do Stanów Zjednoczonych. Donald Trump miał zaplanowaną konferencję z Netanyahu, którą później odwołał, więc na tą chwilę nie znamy przyczyny, więc czekamy na rozwój tej sytuacji. A oprócz tego mamy jeszcze Tajwan, który tak samo proponuje zniesienie kompletne taryf na Stany Zjednoczone i zapowiada zwiększone inwestycje w Stanach, więc coraz to więcej krajów tak naprawdę staje się otwartymi na negocjacje i będzie szło Stanom Zjednoczonym na ustępstwa, a to oczywiście będą bardzo dobre wiadomości dla rynku, natomiast no nie ma co ukrywać, tak naprawdę na pierwszym planie będą tutaj Chiny oraz Stany Zjednoczone i tutaj raczej będziemy się spodziewać dalszej eskalacji. No a dzisiaj, tak jak mówiłem na wstępie, mieliśmy globalną panikę, która pociągnęła nam Bitcoina w dół. No i tak jak widzimy, giełda w Hongkongu minus trzynaście procent, Tajwan minus dziesięć procent, Japonia minus osiem procent, Singapur minus siedem procent, Chiny minus siedem procent i tak dalej, i tak dalej można jeszcze wymieniać. Doprowadziło to w niektórych krajach tak naprawdę do zamknięcia w ogóle tradingu, sesje zostały zakończone. W Tajwanie na przykład właśnie zamknięto rynek, potem go otwarto, ale zakazano ludziom sprzedawać. Rząd wzywał inwestorów do racjonalnego zachowania się. Bodajże jeszcze chyba taką samą sytuację mieliśmy w Japonii, więc generalnie na rynku była taka zmienność, że po prostu rządy interweniowały, wstrzymując handel na giełdach. No i ogólnie, tak jak napisał użytkownik Zero Hedge, azjatyckie rynki doświadczyły tak naprawdę ostatnim czasem największych strat od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. W Stanach Zjednoczonych również mamy bardzo duże obawy o to, że działania Donalda Trumpa po prostu wywołają globalną recesję. I tak też bank Goldman Sachs ucina swoją predykcję, jeżeli chodzi o G D P Stanów Zjednoczonych na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I w tym momencie przewidują oni, że Stany Zjednoczone wygenerują jedynie pół procenta produktu krajowego brutto, a ich poprzednia predykcja wynosiła jeden procent, więc ucięli ją o połowę. No i mamy również Larry'ego Finka, czyli prezesa BlackRocku, który właśnie powiedział, że prawdopodobnie właśnie znajdujemy się w recesji. No i też w dniu dzisiejszym rynek amerykański właśnie otwierał się w okolicach recesji, w okolicach bear marketu, więc generalnie nic przyjemnego. A jakby jeszcze tego było mało, to mieliśmy również Jerome'a Powella, który powiedział, że narzucane taryfy najprawdopodobniej przyczynią się do wzrostu inflacji i spowolnienia wzrostu ekonomicznego, a to oczywiście nie są dobre znaki. I tym samym teraz właśnie przechodząc do tego, co nas jeszcze czeka w tym tygodniu, i w tym tygodniu mają wyjść właśnie dane dotyczące inflacji i w tym wypadku będzie to inflacja konsumencka. No i właśnie na chwilę obecną rynki wyceniają tutaj, że będziemy mieli spadek tej inflacji. Jeżeli chodzi o ogólnie Consumer Price Index, jest zakładane, że z poprzedniego odczytu zero przecinek dwa punkta procentowego będzie spadek do zero przecinek jeden. I jeżeli chodzi o C P I rok do roku, prognoza jest, że spadniemy z dwa przecinek osiem do dwa przecinek pół, więc trzy dziesiąte punkta procentowego spadku, co jest dosyć dużo, biorąc pod uwagę, że właśnie mamy te obawy związane z inflacją, z taryfami i ze wzrostem po prostu cen różnych dóbr w Stanach Zjednoczonych. Natomiast Core C P I jest tutaj prognoza, że inflacja wzrośnie z zero przecinek dwa do zero przecinek trzy i rok do roku Core C P I, że spadnie z trzy przecinek jeden do trzech punktów procentowych. Więc oczywiście inflacja to jest czynnik, na który Jerome Powell będzie patrzeć i na podstawie którego będą podejmowane decyzje co do przyszłej polityki monetarnej. Natomiast na co jeszcze patrzy Jerome Powell, to tak na dobrą sprawę są po prostu rynki. No i w momencie taki jak na przykład ten, który tak naprawdę obecnie doświadczamy, czyli ogromna panika na rynkach, to również pojawiają się spekulacje, że Fed będzie wkraczał do akcji i sytuację ratował. Dlatego też mieliśmy tutaj spory wyskok, jeżeli chodzi o szansę ucięcia stóp procentowych już nawet w maju. Tak naprawdę na tym wykresie widzieliśmy nawet czterdziestoprocentową szansę, obecnie jest to około trzydzieści trzy procent, więc generalnie jakaś tam szansa na tą obniżkę stóp procentowych, czyli po prostu na wstrzyknięcie kapitału w rynek przez Fed jest. Natomiast co ciekawsze, to tak na dobrą sprawę rynek w tym momencie wycenia tak naprawdę na sto procent szansę na obniżenie stóp procentowych w czerwcu. Można powiedzieć, że jedynie nie ma tutaj konsensusu na temat tego, o ile te stopy procentowe zostaną ucięte i tak jak widzimy, jest tutaj sześćdziesięciotrzyprocentowa szansa na ucięcie o dwadzieścia pięć punktów bazowych i aż trzydzieści dwa procent na ucięcie stóp procentowych o pół punkta procentowego, więc bardzo dużo. Tak naprawdę od podobnego ucięcia stóp procentowych Fed zaczął zmieniać swoją politykę monetarną, więc po prostu byłby to bardzo duży zastrzyk gotówki dla rynku, no i szansa ku temu nie jest wcale taka mała. A na koniec mamy jeszcze informację już bezpośrednio tutaj związaną z kryptą. Mianowicie S E C powiedział, że stablecoiny, które są wspierane przez po prostu waluty fiducjarne, będą z góry klasyfikowane jako non-securities. Więc generalnie bardzo dobra informacja, bo to również tak na dobrą sprawę oznacza, że blockchainy, na których będą wypuszczone te stablecoiny, również nie będą uznawane za securities. No i to tyle, co dla Was dzisiaj przygotowałem, także niestety, ale jesteśmy na takim etapie rynku, że jednak wszystko to, co się dzieje obecnie na rynku, w którą stronę on zmierza, jest po prostu bezpośrednio dyktowane przez te makroekonomiczne wydarzenia, na których to musimy właśnie trzymać rękę na pulsie i które to musimy śledzić. Dlatego też właśnie te wszystkie filmy praktycznie ostatnio tylko i wyłącznie na tym się opierają.
Sam oczywiście chciałbym się bardziej zająć krypto, natomiast no ewidentnie po prostu inne rzeczy w tym momencie rozdają karty. Także podsumowując, jeżeli chodzi o wojnę handlową, spodziewamy się dalszej eskalacji na linii Stany Zjednoczone-Chiny. Spodziewamy się dalszego wycofywania się pozostałych krajów i ulegania na warunki Trumpa, czyli po prostu globalnej deeskalacji wojny handlowej. Następnie dziewiątego, czyli w środę, wchodzą w życie wszystkie pozostałe narzucone taryfy przez Donalda Trumpa. W czwartek na otwarcie rynku mamy odczyt z inflacji, który również będzie miał wpływ na wyceny rynku, tak samo jak i właśnie na szansę obniżenia stóp procentowych, czy to w maju, czy to też w czerwcu. Więc czekamy na te wydarzenia. A na chwilę obecną to tyle, także dzięki serdeczne za wysłanie tego materiału. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie zostawcie lajka pod tym filmem, subskrybujcie kanał i słyszymy się następnym razem.